One Man Show.
Wczoraj chyba albo przedwczoraj przypominałem Wielkiego Show, który jest filmem bardzo inteligentnym, scenariusz Jan Purzycki. No i tam jest taka scena, jak gościu dostaje z rozdania kolor i z radości pije szampana. W tym czasie Strasburger podmienia karty. I to jest takie charakterystyczne dla nas, że my się cieszymy przed zjedzeniem, a nie po zjedzeniu. I właściwie to nie bardzo wiadomo, o co chodzi, no bo to, żeśmy wygrali z Francuzami, jak już patrzę na to, że z 6 golami, to jest dla mnie oczywiste, że tamtym się po prostu nie chciało. I tyle. Albo Karabatic obstawiał, nie wiem. No w każdym razie cieszmy się już po. Cieszmy się po finale, a ja mówię cały czas pamiętam naszych szczypiornistów z tych mistrzostw w Katarze, kiedy przegrali z Katarem, więc mówiąc szczerze, stać ich na wszystko, co dobre i stać ich na wszystko, co najgorsze. Dobrze, mecz obejrzało 6 milionów ludzi, Agnieszka Radwańska wygrała. No i tu jest taka fajna, znaczy dwie informacje. Jedna bardzo fajna, Kubica żegna się z rajdami, bo co jakiś czas wspominam, że to jest po prostu ryzykowne i dla niego, i też dla ludzi, którzy stoją na poboczach. Natomiast druga rzecz taka, Andrzej Wasilewski odpowiada na zarzuty Dariusza Michalczewskiego. Artur tylko zyskał na tej walce. Chodzi o to, że Michalczewski, nasz były mistrz, właściwie to nie nasz, tylko niemiecki mistrz, tylko nie wiem dlaczego on tak co kilka lat zmienia <laughs> swoją ojczyznę, nie? No więc Michalczewski powiedział, że to było nieroztropne ze strony promotora, żeby wystawiać do tak trudnej walki Szpilkę. I mówi ten Andrzej Wasilewski, czyli jego promotor, że to była decyzja całego sztabu i drugi raz też byśmy się zgodzili. Artur miał świetną promocję w telewizji Showtime, dostał szansę spełnić swoje marzenia, a przy okazji sporo zarobić. On wiele na tej walce zyskał. No i teraz do czego ja zmierzam? Zmierzam do tego, że to nie chodzi o to, czy on zyskał, czy nie zyskał, czy go pokazała jedna telewizja, czy druga, tylko to, co mówił Diablo po walce, że niestety jak się dostaje po głowie, to bardzo możliwe, że się wyląduje nie tylko w szpitalu na godzinę, ale wyląduje się na zawsze. Więc to nie chodzi o to, ja nie wiem, czy ja bym wolał być zdrowy i żeby mnie nie pokazywała telewizja Showtime, czy żebym był pobijany, a to był kolejny nokaut, to nie był pierwszy.
<laughs> Czy jednak pokazywany być w tym Showtime, mieć parę groszy i mówić rapepe, papete, bum. W każdym razie z bokserami jest ciężko, wiadomo, że są ambitni, każdy chce walczyć, no ale właśnie od tego są promotorzy, żeby się zastanowić, czy to nie będzie po prostu masakra. Ja tylko jeszcze pamiętam z dawnych czasów w Legii, jak bywałem tam takim dowódcą kompanii sportowej, między innymi byli bokserzy. I bokserzy to w ogóle było takie zabawne towarzystwo, no ale był tam Andrzej Gołota na przykład i tak dalej, którego musztrowałem. Więc bokserzy to było takie zabawne towarzystwo i jeden z nich, aha, a propos, Gołota w wadze ciężkiej był dopiero trzeci w hierarchii tej klubowej, było dwóch od niego lepszych, także to znaczy jak wtedy silny musiał być polski boks. No więc jeden z tych gości z tej wagi jakiejś tam tej cięższej szykuje się do meczu ligowego, no i tak go wkręcają koledzy, mówią, nie, no tamten to ci tak przylutuje, ale tamten to jest w ogóle nie do zatrzymania, uważaj, bo jak cię walnie, to masz 6 tygodni spokojnie przerw w walkach i leżysz w szpitalu i tak dalej. No i ten siedział, ten bokser siedział, trzymał w ręku szklankę, to wiadomo z czym, z jakąś cieczą i tak trzymał, trzymał tę szklankę i nagle tak wziął tę szklankę, zgniótł w ręku, krew trysnęła, a on mówi, kontuzja, kontuzja, nie walczę. Także tamten, ja się zawsze śmiałem z tamtego boksera, ale prawda jest taka, że bardzo możliwe, że on się uratował przed po prostu zgonem. No i tak sobie pomyślał, lepiej mieć parę kropli krwi na dłoni niż pójść i nadstawiać głowę na ciosy młotkiem. Także to jeszcze a propos tego, że czy warto być pokazanym w telewizji Showtime. Kiedyś pamiętam, miałem taką dyskusję z takim młodym dziennikarzem, on dzisiaj jest szefem piłki nożnej i lecimy na jakiś mecz i on tak cały czas powtarzał, że muszę sobie zrobić nazwisko, muszę sobie <laughs> zrobić nazwisko, muszę sobie zrobić nazwisko. Ja mówię, wiesz co, to otwórz okno, wyskocz z 6. piętra, wszystkie gazety o tobie napiszą i zrobisz sobie nazwisko. No coś za coś, ale jak to się mówi, pewne sprawy trzeba chronić. Wydaje mi się, że i Diablo, i Michalczewski, czyli bokserzy, którzy no nieraz stawali do ringu, oni po prostu Arturowi Szpilce życzą dobrze, a nie dlatego, żeby on ryzykował zdrowiem, tylko dlatego, żeby ktoś zarobił parę groszy albo żeby się jakaś telewizja ucieszyła. No po prostu trzeba dobierać bokserów, że tak powiem, podobnej kategorii. Dobrze, przegląd wyjątkowo zacząłem od końca, ale są jedna, znaczy dużo jest ciekawych rzeczy, ale jedna jest taka dająca do myślenia, mianowicie po co Gonzalo Higuain, skoro jest Lewandowski? I tak Bayern chce sprowadzić z Napoli Higuaina. No, jak Higuain jest dobry, to było widać w Warszawie, jak ograł chyba 3 czy 4 obrońców Legii i sieknął w okienko i to wystarczyło mu parę minut bycia na boisku. I to tak sobie przejechał, tak slalomikiem bardzo pięknym. Więc Więc wersje są dwie. Albo tym Lewandowskim są zmęczeni i ten Higuain, który jest niewątpliwie doskonałym piłkarzem, no skoro gra z Messim, to nie może być słaby, prawda, z Messim w reprezentacji. Więc ten, ale druga opcja jest taka, że możliwe, że Bayern nie jest już przygotowany na to, że odejdzie Lewandowski do Realu i wtedy to byłaby dla nas wiadomość bardzo dobra. Natomiast jak sobie przypomnę, bo mamy teraz koniec stycznia, jak przypomnę sobie początek grudnia, to nam się wydawało, że w tym towarzystwie rozdaje karty Polak i w ogóle, że jest najlepszym piłkarzem na świecie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz się okazuje, że na świecie jest tylu tych środkowych napastników, naprawdę sporo i nic nie jest oczywiste. Nawet można wylecieć do tego stopnia, że nie dość, że nie trafić do Realu, to stracić miejsce w pierwszym składzie Bayernu. No to prawda, że to by każdego zaskoczyło? Mogłoby zaskoczyć, a nie jest to wykluczone wcale. No tak to niestety jest. Nie zawsze, jak to mawiał jeden gość, nie zawsze jest pierwszy maja. Słuchajcie, sporo o transferach, ale ja tu zobaczyłem jedną rzecz. O, proszę. Piszczek musi zapłacić Zagłębie Lubin. Sąd wydał wyrok w sprawie wytoczonej przez klub piłkarzom. Wyobraźcie sobie, że Piszczek i Michał Chałubiński muszą solidarnie, każdy z osobna, zapłacić 300 tysięcy złotych. Zagłębie Lubin. Zagłębie Lubin domaga się odszkodowania, to wyrok pierwszej instancji, więc jeszcze to może się drugiej zmienić. W każdym razie to taką ciekawostkę wam powiem, że był taki sezon, w którym Cracovia gra z Lubinem. Jak Lubin remisował 0-0, to utrzymywał się, znaczy awansował do pucharów, a Cracovia już miała utrzymanie pewne, ale wynik musiał przyjść koniecznie 0-0. No i wymyślili sobie tam ludzie z Cracovii, że można na tym zarobić, no i skasowali ten Lubin na 100 tysięcy, ale żeby to było jeszcze zabawniejsze, to te 100 tysięcy gdzieś zawieźli do Niemiec, do Szwajcarii, do Austrii i wszędzie poobstawiali u bukmacherów wynik, no jak wiadomo, 0-0. I przyszło 0-0 i wszystko by ten cały ten biznes by się idealnie im ułożył, gdyby nie jedna rzecz, no ktoś zaczął śpiewać i zaczął śpiewać jak Pavarotti. Także skończyło się wyrokami, tych wyroków to chyba 11 było, coś takiego. W każdym razie to jest tylko a propos tego, to jest nawet taka piękna książka Lochy Watykanu, ale to nie ma nic wspólnego z papiestwem. Lochy Watykanu. W każdym razie nie istnieje zbrodnia doskonała, chociaż oczywiście wielu, wielu sądzi, zwłaszcza takich, którzy wchodzą na złą drogę, że można zrobić coś takiego, że nikt na to nie wpadnie, nikt nie wykryje, nie ma śladów, nie ma motywu, nie ma tego, nie ma śmego, kasy nie ma, odcisków palców nie ma. Nie, zawsze coś zostaje Zbrodni doskonałych nie ma. No i słuchajcie jeszcze tak, co my tu mamy? Czesław Michniewicz, no to nie jest jeszcze moja pogoń. No ja bym, Czesław, chciał, żebyś ty szybko, żeby to była twoja pogoń, bo możesz nie zdążyć, bo ty masz taki zwyczaj, że co pół roku zmieniasz klub, więc kiedy ma być ta twoja pogoń? No i tu ładnie mówi o Patryku Małeckim, który poszedł do Wisły Kraków i mówi, że <laughs> tak sympatycznie. Patryk Małecki mógł liczyć na pana wsparcie? Pytanie. Odpowiedź. To dorosły człowiek, który sam odpowiada za swoje słowa. Jest mi przykro, bo nie byłem do niego wrogo nastawiony. Wiem, że jest szczęśliwy z powrotu do Krakowa, a my cieszymy się, że on jest szczęśliwy. No proszę, jaki dyplomata. I jeszcze mówi tak. Nie miałem problemu z Małeckim, być może on miał ze mną. No zawsze tak jest, problem z trenerem. Ja też się zawsze wściekałem, jak ktoś mnie z boiska chciał zdjąć. To w ogóle skandaliczna sytuacja. No i prawdziwy sportowiec nigdy się z tym nie pogodzi. Dlatego ja się nie dziwię, że ten Małecki nie był zadowolony, że wchodził na paręnaście minut, skoro całe życie mu wmawiano, że jest świetny i w dodatku jeszcze strzelił bramkę w eliminacjach Ligi Mistrzów, zresztą bardzo piękną, więc no, trudno potem uwierzyć, że jest się całkiem, całkiem zwyczajnym człowiekiem. Dobra, i Kubica nie ma planu B, słuchajcie, bo ten rajd Monte Carlo, Robert Kubica ma kasę na jeden rajd, to rozumiem, że na benzynę, no bo tam samochód jakby dobrze jeździł i się nie rozbijał, to mógłby tym samochodem objechać 10 rajdów. W każdym razie ja podtrzymuję to, że chciałbym, żeby został komentatorem sportów motorowych i na przykład namawiał do bezpiecznej jazdy, co każdemu się przyda. Cóż tam jeszcze mogę wam fajnego powiedzieć? Ten Mateusz Cetnarski. Rok temu wszyscy chętnie wygoniliby mnie z Krakowa. Dziś mówią, to twoje miejsce na ziemi. To ja tylko powiem, że kiedyś raz w życiu się pokłóciłem z Januszem Basałajem, mianowicie w jakimś programie powiedziałem, że Cetnarski jest do bani, bo jest przeraźliwie wolny. Zresztą zgodnie z prawdą. <laughs> Pamiętajmy, że on gra w naszej ekstraklasie, a nie w angielskiej. Że jest przeraźliwie wolny i Janusz mnie do siebie tam wezwał jako mój szef i mówi: Paweł, jak ja bym powiedział, że on jest do bani, to jeszcze par 6, czy dobry par 6, ale Andrzej Iwan powiedział, że on jest świetny, a z Andrzejem nie masz prawa dyskutować. No i tak w ten sposób uzmysłowił mi, że o graniu w piłkę i zwłaszcza graniu w środku boiska, to Andrzej ma większe pojęcie niż ja. No i bardzo się cieszę, że po latach mogę przyznać, że ten Andrzej go nie przecenił, że po prostu dostrzegł w nim jakiś potencjał. Inna sprawa, że dostrzegł też potencjał w Mateuszu Klichu, więc który jak wiadomo ślad gdzieś po nim zaginął kompletny, więc to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast daję ten przykład wyłącznie po to, że nam się bardzo często zdarza ocenić kogoś, wydaje nam się, że ta ocena jest słuszna, powiedzmy mówimy, że jest słaby, potem się okazuje, że jest świetny i odwrotnie. I przykład taki najlepszy i tym przykładem zakończę. Bo mógłbym oczywiście rozważać teraz Messi przed sądem, że 2 lata mu grożą i ojcu. Oczywiście wiadomo, że go nie zamknął, natomiast wiadomo, że postarał się pozbawić go pieniędzy wszystkich, które zaoszczędził. To jest taka typowe działanie każdego państwa, każdego naprawdę, <laughs> czy demokratyczne, czy niedemokratyczne. Pewne są tylko śmierci podatki. W każdym razie, wracając do tej historii z Cetnarskim, którego ja tak źle oceniłem, a okazał się bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry, poza tym, że przeraźliwie wolny. To 2 dni temu włączam radio i opowiada trener jeden z Trójmiasta, mówi, że w szkole tam mistrzostwa sportowego wychowali tego, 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 nie? A pada pytanie dziennikarza, no ale tego Karola Bieleckiego to pan nie przyjął do tej szkoły. A ten trener mówi tak zupełnie bez wahania i bez żadnego tego wstydu. Mówi, no pomyłki się zdarzają. No i teraz zobaczcie, no trener, który pracuje dzień w dzień z zawodnikami, nie dostrzegł w Karolu Bieleckim potencjału i go nie przyjął do szkoły jakiejś tam podstawowej ze specjalnością piłka ręczna. I jest to identyczna, bliźniacza sytuacja jak z Robertem Lewandowskim w Legii Warszawa. To tylko jeszcze pokazuje, jak strasznie trzeba się namordować, jak się trzeba namęczyć, jak trzeba być upartym, żeby tych swoich marzeń nie zawieść, znaczy wobec samego siebie, wobec najbliższych, żeby być takim gościem nie do zdarcia. No, byleby tylko, i tym pięknym zdankiem zakończę, byleby tylko nie iść tak cały czas ostro, ostro, ostro z ambicjami jak Artur Szpilka, ponieważ może potem boleć głowa.